Cześć, z tej strony Renville, a to początek serii stworzenia gry w Pythonie. Zapraszam do oglądania. Za początku tworzę plik główny, czyli który nazwę oczywiście rpg.py. Ok, teraz myślę zaimportować bibliotekę Pygame. Jak widać, najwidoczniej nie mam pobranej biblioteki, więc można skorzystać z funkcji PyCharm Community Edition i tutaj można wejść w Python Packages i teraz tak. Wystarczy wpisać Pygame i kliknąć Install Package. Chwilę to potrwa. Ok, po zainstalowaniu nie powinno się podświetlić. Teraz tak, musimy przejść tak jakby do głównych ustawień. Na początku warto podać sobie długość naszego okna, czyli na którą będziemy wyświetlali jakby naszą grę. Ustawię ją na 1920. Tak, wysokość naszego ekranu. Tak, height to się równa 1024. O, źle wpisałem height. Teraz powinno być dobrze. To jest tak. Dlaczego nie 1080? Ponieważ wtedy nie będą pełne kafelki. I będzie się wyświetlała wtedy mniejsza część kafelka. Bo jeżeli sobie weźmiemy na przykład 1080 właśnie podzielimy na 64, to wyjdzie nam 135 podzielić na 8. Oczywiście w ułamku 135 ósmych. A jeżeli weźmiemy 1024 i to podzielimy przez 64, to wyjdzie nam liczba taka wiecie, całkowita, czyli 16. I teraz przejdźmy do dalszych ustawień. Dalszym ustawieniem to będzie screen podłoga mode, czyli tryb, znaczy typ, jaki będzie wyświetlany nasze okno. Na przykład może być w pełnym ekranie, w oknie, więc ja zostawię tutaj na razie na full screen. To jest tak, trzeba tak po prostu stworzyć zmienną, która będzie naszym oknem, więc to jest tak. Piszemy screen, teraz po znaku równa się piszemy pg. Teraz trzeba wziąć display.setMode, tak, rozmiar naszego okna to będzie, znaczy to jest tak, w nawiasie wpisujemy teraz screen width, czyli długość naszego okna, screen height, czyli wysokość naszego okna i znaczy poza nawiasem tym drugim i po przecinku piszemy screen mode. Ok. Teraz stworzę zmienną, która będzie obsługiwała pętlę główną gry, czyli running na true. Teraz tak. While running, czyli kiedy będzie właśnie zmienna running będzie miała wartość true, wtedy będzie się wykonywał cały ten program. I teraz tak. Ale program tak by poprawnie działał, to trzeba wprowadzić funkcję obsługującą wydarzenia, więc for event in pg.event.get dwukropek. Jeżeli event.type To się równa właśnie. Będzie się równa pg.quit. Pamiętajcie, aby zawsze tutaj nie dawać nawias na końcu raz dużymi literami, jeżeli chcemy przechwycić jakieś wydarzenie. I teraz tutaj należy wpisać, co się stanie wtedy. No to weźmy po prostu quit, ale jeszcze, znaczy nie quit, znaczy running to się równa false. I to w sumie tyle z tego. I teraz po prostu możemy zrobić, aby się coś wyświetlało, to weźmy sobie po prostu jakiś kolor, czyli screen, czyli nasza ta zmienna, która przejdzie jakby okna, zmienna okna. I teraz tak, wyświetlam tutaj wartość. Czyli będzie biały po 2 5 5 2 5 5 2 5 5. To jest biały. Jakby było 0 0 0, to wtedy byłby czarny. I teraz trzeba zaktualizować nasz screen. Możemy to dać jako screen dot na przykład, znaczy nie screen, pg.display.flip, albo możemy zrobić update. To zostajemy na razie update. Teraz tutaj dajemy pg.quit, aby po prostu gdy ta pętla zostanie przerwana, to aby wykonało się po prostu tak jakby zakończenie tego kodu. Ok, chyba widzicie to. Teraz można to zamknąć i powrócimy do naszego programu. Ok. Jak widać, czyli to zadziałało. Jeżeli chcecie zrobić coś jeszcze takiego dodatkowego, aby wyskoczył jakiś napis czy coś, to można tutaj dać na przykład print zakończono działanie programu. Albo nie, lepiej zrobimy to tak. Game has. Gra została zamknięta. Jeżeli teraz, co teraz możemy dodać w sumie? Możemy teraz umieścić naszą obsługę wydarzeń, czyli to w funkcji, czyli def event listener, czyli jakby wysłuchiwacz eventu. I tutaj możemy wprowadzić zmienną globalną, bo nie będziemy mieli tych zmiennych teraz tak dostępnych jak running. I no musimy właśnie tutaj wprowadzić tą zmienną, czyli running, a czy nie, to tak, chyba running. Wystarczy, że teraz to skopiujemy. Tutaj wpiszemy event listener i wkleimy zawartość tutaj. Powinno tak samo zadziałać. Działa. OK. Jeżeli chcielibyście dodać ikonę, znaczy, albo zacznijmy najpierw od dodania do naszego okna po prostu no, nazwę naszego okna, to dajmy sobie nazwę okna, jaką byśmy mogli dać, to dajmy sobie po prostu game RPG. Ok, i teraz powinno wyskoczyć jako game RPG. No, widać tutaj u mnie game RPG. Bo wyświetlę, aby to było lepiej widać w oknie może. Więc dajemy sobie tutaj as we know.
No, wpiszmy tutaj null, zobaczmy, co się stanie. Albo no, o. Ok, błąd. Dajemy sobie tutaj po prostu nic po przecinku. No bo ok, jak można zobaczyć, jak to będzie wyglądało w oknie. Wyświetla nam się Game RPG. Ok. To teraz tak. Poprawię to, bo to jak to usunę. Ok. Wyświetla nam się. Teraz możemy dać ikonę, czyli pg.display.set icon. Teraz tak. Przed tym, aż tutaj dodamy, tak jakby chcemy, znaczy nasz plik, który zawiera zdjęcie naszej ikony, to musimy zrobić coś takiego jak pg.image.load i podać tutaj ścieżkę naszego, znaczy ścieżkę tak jakby położenia naszego zdjęcia, które chcemy tutaj wstawić. Więc ja otworzę najpierw katalog assets. W tym katalogu są takie jakby. Czemu to się dodało init automatycznie? Nie rozumiem, ale okej. Okay. Kolejny folder. Możemy tam dodać, jakby to nazwać. Bo o, moje. Ok. I teraz przerzucę sobie swoje pliki, które wcześniej przygotowałem. Znaczy, co ja robię? Nie ma menu. Dam to po prostu tutaj do zmienię, albo zmienię nazwę najpierw na co zmienić? Bo to miało być tak game. To weźmy sobie po prostu game. Ok. Tu. Reflektor. Ok. Teraz bierzemy tu icon. Teraz bierzemy sobie copy reference. Path from content root. Wklejamy tutaj. Ok, powinno być teraz dobrze. I teraz tutaj, a jeszcze tutaj musimy stworzyć zmienną, tutaj sobie icon. Czyli icon to się równa to właśnie wczytania tego zdjęcia. To nam tworzy taką teraz powierzchnię. Ale surface. I teraz możemy tutaj wprowadzić właśnie tą zmienną, ten icon i powinno się nam wyświetlić okno z tym. Bo czekajcie, zrobię to tak samo jak wcześniej, czyli wyświetlę to po prostu w oknie. Czyli ustawię tutaj to. I to powinno wyświetlić się w oknie. Chyba że na Linuxie najwidoczniej nie widać. Na Windowsie będzie to u Was widać tą ikonę. Więc teraz przejdźmy dalej. Co byśmy mogli dodać teraz? Możemy dodać oczywiście też nasze te funkcje, znaczy zmienną, która będzie obsługiwała wyświetloną scenę. Więc stwórzmy sobie scene, to się równa, dajmy sobie na początku game start.
Czyli co będzie się wykonywało wtedy na początku. Znaczy, game start, czyli że jakby uruchomimy grę i się to wykonuje. Więc teraz tak. Jak mamy running, teraz możemy to usunąć, tą linijkę, pisać teraz tak if scene to się równa właśnie game start, to wtedy wykonujemy, to wtedy możemy na przykład pg.display, znaczy nie, screen, znaczy screen jest screen fill, dajmy sobie 255, 255, 255 i damy sobie elif scene to się równa, zamiast game start damy sobie main menu, czyli jak będziemy już w menu głównym, to jakby chcemy, aby kolor był po prostu czarny. Ok, zobaczymy, czy to zadziała. Jak widać, mam ustawiony game start. Zobaczymy, czy będzie biały. Tak, jest biały kolor okna. Ok, zmienimy sobie teraz game start na main menu. Ok, zacznę. To źle zrobiłem. A, tutaj zrobiłem, dodałem tab. Znaczy klikłem tab. Ok, teraz mamy czarny. Ok. A jeżeli na przykład wprowadzimy złą nazwę, na przykład S-scenę, to co się stanie? No nic się nie stanie. I nic nie zostanie wyświetlone. Dlaczego czarny? To tak się wyświetla, albo zróbmy takie coś. Wtedy jak damy taki kolor, to zacznę, wychodzi nam czerwony, nie? Teraz dajmy sobie na przykład S, to wyjdzie nam czarny, ponieważ nie dodaliśmy, znaczy nie narysowaliśmy żadnego koloru. No i teraz właśnie możemy dać obsługę wydarzeń wtedy, gdy załaduje się błędna scena albo żadna. Wtedy else pg.quit, ale przedtem możemy napisać na przykład error unknown no, ach, co ja piszę? Scene. Czyli jednak dobrze wcześniej pisałem? A nie, jednak źle. Ok, teraz dobrze powinno być. I zobaczmy, co się stanie. No, zamykło się. Dlaczego? Error unknown scene. Tutaj wyskakuje błąd, ale to przez to, że nie przerwaliśmy przez kliknięcie tamtego górnego znaczka, co wcześniej mieliśmy. No to teraz tak, dajmy sobie game start. Może? Na razie, ok. Teraz tak, dodaliśmy tą obsługę, więc możemy dodać wyświetlenie przycisku. I tak, jak to zrobić, aby się wyświetlił jakiś przycisk? No to jest bardziej skomplikowane, ale Starczy teraz tak. Tworzymy nową funkcję def draw button. I teraz tak. Jako iż ja nie przepadam za takim standardowym rysowaniem przycisków, w którym tylko jakby rysujemy no, jakąś figurę geometryczną, na przykład prostokąt, dajemy tam tekst, to zrobimy bardziej nieregularną, czyli załadujemy po prostu plik graficzny, który będzie zawierał nasz przycisk. Czyli funkcja drawButtonImage. Teraz tak. Co ona ma robić? No, funkcja będzie coś rysowała. Teraz tak, na początku trzeba przechwycić jakby zdjęcie przycisku, czyli button.image to się równa .load. Tutaj będzie pg.load image, znaczy image, to co ja robię? Tutaj ścieżka, no bo stworzymy zmianę. Tutaj będzie pierwsza zmiana w tym interfejsie. Będzie image. Czy to jest jakaś wbudowana już? Tak, to jest już tutaj wbudowane w Pygame, no to może dajmy sobie ok. Tu. Po przecinku damy sobie albo tak. Ale teraz tak. Znaczy, screen.blit, czyli tak jakby chcemy wyświetlić coś. Teraz tak, bierzemy naszą zmienną, czyli image button w przecinku i teraz podajemy zmienną, czyli damy pos x i pos y, czyli oś x i oś y. Teraz musimy sobie te zmiany dać, pos x, pos y. I gdy to zrobimy, to możemy przejść w dół. I teraz, co by to jeszcze dodać? Muszę teraz dodać tekst oczywiście. Chyba że na początku zobaczymy, czy w ogóle się wyświetla nasz przycisk. Najpierw muszę teraz przejść <laughs> znowu do Assets, stworzyć nasz nowy folder, czyli directory. Nazwę to buttons, bo dużo będę miał jakby plików z przyciskami. I teraz przechodzę tutaj buttons. Tak, dajmy sobie wszystkie trzy przyciski, które mam. Ok. To jest button aqua 1, czyli teraz copy path reference i biorę path from content root. Gdzie chcę to wyświetlić? No, dajmy sobie to w menu, że chcę to wyświetlić. Chcemy, aby to się wyświetlało tutaj. Znaczy nie tak. To jest tak, draw button image, podajemy naszą ścieżkę. Pozycję damy sobie screen width podzielić przez 2 i 1 600, bo taki mam rozmiar zdjęcia, by było na samym środku. Znaczy ten plik graficzny ma długość 600 pikseli. Teraz dajemy sobie screen height, dzielimy przez 2 i też tutaj odejmujemy po prostu 100, ponieważ ten przycisk tak właśnie wygląda. Wzdłuż ma 600 pikseli, pionowo ma właśnie 100. Ok, zobaczymy, czy to zadziała. A nie zadziała, ponieważ <laughs> tutaj musimy zmienić to. I teraz powinno działać. A nie? Czemu? No string.
A, patrzcie teraz, to powinno teraz zadziałać. Teraz powinno zadziałać. No widzicie? Nie pasuje mi to czerwone tło, zmienimy sobie na białe. Ok. Teraz patrzcie, to tak ładnie wygląda. Czemu się to nie wyświetliło? Wiem, czemu to się nie wyświetliło. Ponieważ to trzeba odjąć 300. Tutaj odjąć 50 powinno być teraz dobrze. Powinno być lepiej oczywiście. Jest środek. Generalnie nie klika się ani na nim nie tekstu. Dlaczego? Ponieważ nie wprowadziliśmy tego w naszym kodzie. Wprowadziliśmy tylko wyświetlanie zdjęcia, więc można tutaj dać więcej rzeczy. Ale przed tym dodamy sobie tutaj jeszcze tak size. Znaczy nie size, może dajemy sobie width, czyli naszą długość oraz height, czyli wysokość. Teraz tak, trzeba stworzyć na początku jakby czcionkę do naszego, albo weźmy po prostu nazwijmy to font, to się równa pg.font, sysfont, ok, no, teraz size, tak, to dajemy sobie 64, tak, tak, a nie 64, dajemy sobie tutaj text size. Tutaj nowa zmiana text size. Czemu tu nie mogę wpisać tego? O, mogę jednak wpisać. Jak mamy text size, to teraz, znaczy jak mamy już tą czcionkę, to trzeba teraz może button tutaj font. A nie button text jest tam. Tutaj wpiszmy sobie tekst, teraz bo będzie pewnie tekst trzeba skorzystać. To będzie font.renderer. To są tak, tekst. Czy to jest tekst, tak? Jak się myślę? Czy co musimy wprowadzić tutaj? Ok. Czyli wprowadzamy nasz tekst. Tekst i kolor jeszcze dajemy sobie. I teraz wprowadzamy właśnie ten tekst. Dajmy sobie tutaj tekst. Tutaj będzie true, a tutaj wpiszemy kolor. Jak mamy to wpisane, to musimy teraz przechwycić właśnie te jakby touch text rect, czyli te jakby kwadrat naszego tekstu. To się równa o nie.
Czyli teraz musimy przechwycić te jakby kwadrat naszego tekstu, czyli button text get rect. Teraz będzie center trzeba użyć. Teraz wprowadzamy właśnie pos x minus width, nie, pos, nie, width to było chyba tak. Nie, ale tak, pos x dodać pos, znaczy width, i teraz pos y plus height podzielić przez 2, tak? Zobaczymy. The screen complete text rect. Powinno zadziałać po prostu, a text rect i but, znaczy najpierw button text. Tak, powinno być taka kolejność. Teraz tak, musimy wprowadzić kolejne zmiany. Tak, kolejna zmienna nasza to jaka? Czyli ta szerokość 600, 100, czyli wysokość, rozmiar tekstu 64, tekst dajmy sobie play button, znaczy play po prostu, tak nikt nie wpisuje button, znaczy play button i teraz kolor to wpiszemy sobie może white, nie, white, a zobaczmy, jak będzie wyglądał biały, czy to zadziała? Nie zadziała, czemu? No nie, muszę, zapomniałem tutaj na początku, warto teraz tutaj zrobić tak, pg.init oraz pg.font.init. Ok, powinno zadziałać teraz, bo zainicjalizowaliśmy. Jest, mamy napis, działa wszystko. I teraz jak zrobić obsługę wydarzenia, znaczy obsługę wydarzenia, że gdy klikniemy na przykład coś się dzieje. No to teraz prosto możemy to zrobić dzięki naszej funkcji event listener. I teraz przechodzimy tutaj, piszemy else, znaczy elif event.type equals equals to pg.mouse button down. Czyli gdy klikniemy przycisk naszej myszy w dół, to wtedy dzieje się coś takiego, że chcemy pobrać zmienną mouse x, czyli położenie na osi x naszej myszy oraz położenie naszego, znaczy kursora bardziej myszy na pozycji, znaczy na osi y. I to się równa właśnie pg.mouse get pos, ok? I tutaj dajemy, jeżeli właśnie tutaj będzie <laughs> dość dużo kodu, mouse x jest, znaczy nie mouse x, jeżeli tutaj było co? Pozycja jaką mamy, to ja wam obliczę znaczy obliczę sobie na kalkulatorze, czyli mam 1920 podzielone przez 2 i odejmiemy sobie tutaj 300, czyli 660. I w 660 jest większe lub równe mouse x. Jeżeli mouse x jest większy lub równy 660 plus 300, nie, plus 600. I jeżeli, uwaga, teraz muszę obliczyć też na tej drugiej osi, czyli 1024 podzielić przez 2, odjąć 50, nie, odjąć 100, nie wiem, czekajcie, odjąć 50, 7, 462, 462 jest większe lub równe mouse y, jeżeli mouse y jest mniejsze lub równe 462, 462, dodać 50, to wtedy chcemy, aby po prostu program zakończył się działanie. Znaczy program zakończył działanie. Ok, zacznijmy, czy to zadziała. No bo równo to tak, to się równa false. I uwaga, czy to zadziała? Zadziałało. Zobaczmy jeszcze raz. Tutaj dookoła nie działa. Działa tylko tutaj. Tutaj też nie działa. Co ja zrobiłem? Tylko przycisk zostanie kliknięty. Chyba coś źle obliczyłem. Więc za chwilę to doskonale. Ok, już to poprawiłem. Wystarczyło po prostu skopiować te pozycje, które wcześniej jakby wprowadzaliśmy w Draw Button Image w sekcji My Menu. I wtedy teraz powinno wszystko działać. Możecie tutaj sobie zobaczyć. Klikamy to. I teraz możemy tutaj kliknąć i się zamyka. Ok. To jest już taka jakby główne, znaczy to jest już takie najbardziej przydatna rzecz, czyli te przyciski. Możemy teraz przejść do po prostu wyświetlenia jakiegoś pliku graficznego, czyli def draw image. Draw image. Teraz wprowadzimy po prostu zwyczajnie image pos x pos y. Albo nie, bo to będzie tylko to. Image to draw. Ok. I teraz Znaczy image draw to się równa pd.image.load. Czyli wprowadzamy najpierw zdjęcie. Znaczy, a, wiem, to będzie image to draw. Czy draw? Teraz tak, screen, blit, image draw, przecinek, teraz w nawiasie, pos x i pos y. Ok, mamy. Jednak wystąpi problem z nagraniem. Ja tutaj w czasie jeszcze dałem instrukcję warunkową, że jeżeli ta i ta część zostanie spełniona, to aby wtedy dopiero była funkcja kliknięcia przycisku, czyli jakaś czynność się wykona po kliknięciu przycisku. Ok, przejdźmy dalej. Więc możemy teraz już po prostu wydrukować, znaczy wyświetlić ten plik graficzny, czyli draw image. Ok, image to będzie, uwaga, zaimportowałem też wcześniej, nie icon, check through, o, tu jest. I teraz path from content root, kopiuję, wkleję, aha, nie działa wklejenie, działa wklejenie. Wpisuję teraz pozycję, dajmy sobie 200, 200, i szybko zobaczymy, czy się uda. Jest, mamy checkmark. To bardzo dobrze, znaczy. Teraz możemy dodać funkcję rysowania oczywiście tekstu, więc na szybko. Teraz draw text. Skopiuję z tego. Te linijki warto skopiować, o. Tak. To możemy skopiować. Ok, teraz sobie możemy to po prostu usunąć, zostać samo pos x i pos y. I powinno być wszystko dobrze, więc możemy wyświetlić jeszcze tekst teraz. Draw text. Wpisujemy naszą pozycję x. A, tutaj niepotrzebnie mamy height. Te argumenty będą ok. Teraz tak, draw text. Potrzebujemy teraz pozycji, dajmy sobie 600, 700. Dalej text size damy sobie 64. Tekst to będzie hej. A kolor damy sobie na czarny, czyli black. Zobaczmy, czy zadziała. Zadziałało. Ok.
Z takich ważniejszych rzeczy, które możemy jeszcze na razie wprowadzić na mniejszym stopniu zaawansowania, tak jak w pierwszym odcinku, w którym tutaj pisałem, co głównie można zrobić w tak głównym menu. Można jeszcze wprowadzić oczywiście jakieś wideo, ale tym się nie będziemy zajmowali za pomocą Biblioteki API. Wpiszę wam ją. Mogę przygotować następny odcinek, abyśmy mogli na przykład dać jakiś wstęp do naszej gry, jakieś wideo lub animację, którą sami stworzymy w jakimś formacie MP4. Tak. Jeżeli to mogę wam też powiedzieć, czym zajmiemy się w następnym odcinku, bo to będzie niestety już koniec tego odcinka. W następnym odcinku zajmiemy się dodawaniem, już układaniem tego całego menu, taka tej składanki, którą dzisiaj jakby w następnym odcinku zajmiemy się jakby składaniem tej całej składanki, którą dzisiaj rozpocząłem. Pokażę wam jedynie funkcje oraz sposoby, w jaki możecie coś wyświetlić w oknie w Pygame. I dzięki temu możecie w sumie już sami stworzyć już całe UI naszej gry, czyli main menu. Ale w następnym odcinku dokładnie wam pokażę, jak możecie coś stworzyć, na przykład jakiś ładny przycisk, czy inne rzeczy, które będziecie potrzebowali. Oraz dodam ułatwienia oraz możliwość wczytywania jakby danych przycisków, aby nie wpisywać aż tak długich poleceń. Czyli po prostu zajmiemy się tak jakby uporządkowaniem zmiennych, dodaniem animacji oczywiście do przycisków, co jest bardzo ważne. A jeszcze w kolejnym <laughs> odcinku, czyli może w trzecim odcinku, zajmiemy się dodaniem gracza. Znaczy nie gracza, no tak jakby bardziej mapy. Może zdążymy dodać gracza, ale nie będzie na pewno w pełni funkcjonalny. Więc do usłyszenia, widzimy się za niedługo. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę oraz zasubskrybować mojego kanału, jeżeli materiał Wam się spodobał.